Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej aktualizacji tego, co się dzieje na rynku Bitcoina. Dobra, przechodzimy. Moi drodzy, zacznijmy od tego, że aktualnie na rynku po prostu widoczna jest panika. Panika z powodu tego, że, tego, że po pierwsze cena spadła z okolic stu dziesięciu tysięcy do okolic stu tysięcy. Był to spadek oczywiście bardzo dynamiczny. Jeśli ten spadek byłby znacznie powolniejszy, nie trwałby kilku dni, tylko moi drodzy, trwałby on załóżmy kilka tygodni, nikt by na to nie zwrócił uwagi. Po drugie, aktualna panika też jest bardzo mocno podsycana mediami i tymi różnymi artykułami o, ty, o tym, że to już koniec kryptowalut i tak dalej, i tak dalej. Gdzie, moi drodzy, też ostatnio właśnie wybiliśmy poprzednie dołki, które były w okolicach sierpnia, w okolicy stu siedmiu tysięcy dolarów oraz w okolicy października, tutaj cena była wtedy około stu czterech tysięcy dolarów. Te wybijania nowych dołków, bardzo dynamiczne spadki, no tych emocji dla wielu osób po prostu dostarczają aż nadto, stąd też taka mocno widoczna jest teraz panika na rynku. Oczywiście to, o czym mówię, nie są to porady ani rekomendacje inwestycyjne. Nie jestem z Wami od wczoraj. O rynku Bitcoina mówię, jeśli chodzi o cykliczność i o konkretne zasady, tak bardzo precyzyjnie, tutaj od okolic piętnastu do dwudziestu tysięcy dolarów, gdzie ta cała projekcja, gdy jeszcze czteroletni cykl obowiązywał, po prostu się zrealizowała. A teraz jesteśmy znacznie, znacznie wyżej, a wydaje mi się, że emocje są naprawdę podobne do tego momentu, gdy byliśmy tutaj w tym dołku. Chociaż no, wtedy nikt o krypto nie mówił i ludzie się śmiali, gdy mówiłem, że warto kupić. Ale jak wiecie, na rynku tylko mała część osób zostaje i daje sobie radę. Dobrze, stąd aktualnie mamy tak, bardzo dynamiczny spadek, nowy lokalny dołek, media szaleją. Jest to właśnie ten oto ruch spadkowy, który jest częścią schematu strachu na rynku Bitcoina. Bardzo podobny schemat strachu też był widoczny na rynku złota w swoim czasie. Zobaczcie proszę, że poprzednio, gdy była kłótnia Trumpka i Elonka, to również mieliśmy bardzo mocne spadki, nowe lokalne dołki. I, i oczywiście, <laughs> oczywiście, moi drodzy, ogromny strach na rynku. Następnie dzięki temu, że ten strach został wywołany, to mieliśmy, a raczej duży kapitał miał od kogo odkupić. To, co też tłumaczę, prawie że co film. I kolejno mieliśmy wzrosty. Poprzednie informacje, czyli pierwsze te cła, Czyli kolejny teatr, kolejne przedstawienie, ponieważ był to zwykły inside trading, czy w tym przypadku, czy w tym przypadku, bo doskonale oczywiście pamiętacie, że chwilkę przed tymi wydarzeniami po prostu były otwierane masowe pozycje na spadki za kilkadziesiąt milionów dolarów. Przypadek? Raz, ok, przypadek, ale dwa razy w podobnym timingu, w podobnej kategorii newsów, z podobnym wystawcą tych newsów, czyli właśnie Trumpem, no już to przypadek nie jest. Czyli widzimy, że aktualne wydarzenia, które na rynku są, jeśli chodzi o ruch ceny, o medialny strach, były również poprzednio i były również poprzednio. Czyli tak patrząc na ten moment bardzo lokalnie, to co teraz się dzieje, to moim prywatnym zdaniem jest bardzo, bardzo podobne do tej sytuacji i również do tej sytuacji. Czyli krótkoterminowo uważam, że raczej jest to straszak. Stąd też cierpliwie czekam na powrót ceny do kolejnych wzrostów. Jeśli chodzi o termin nieco dłuższy, to warto jest zwrócić uwagę na istotną rzecz, czyli bardzo dużo inwestorów obserwuje aktualny ruch Bitcoina po czwartym cyklu względem poprzednich ruchów po trzecim cyklu, po drugim czy też po pierwszym. Sorry, nie po cyklu, a po halvingu, gdzie wiele osób opiera swoje analizy o te cykle czteroletnie. Lecz, lecz, lecz zapominają oni, tak mi się wydaje, oczywiście rynek będzie to weryfikował jak za każdym razem, że po raz pierwszy jesteśmy po E T F-ach. Nie są to pierwsze światowe E T F-y, tylko E T F-y były na złocie, na srebrze, na S and P i E T F-y wpłynęły na rynek Bitcoina, tak samo jak wpłynęły na S and P, złoto czy srebro. Czyli po pierwsze mamy wydłużone konsolidacje, tak? Czyli mamy E T F-y na rynku Bitcoina, halving, wiele osób tym właśnie też żyje, ok, każdy ma oczywiście prawo do własnej strategii, lecz widzimy, że po raz pierwszy mamy tak długie konsolidacje, co jest zgodne z tym, jak się zachowały też inne rynki po E T F-ach. A po drugie, pamiętajmy też, że po raz pierwszy tak długo też utrzymujemy się bez ogólnie jakiejś e, korekty większej rzędu kilkudziesięciu procent, typu czterdzieści do pięćdziesięciu procent, tak daleko po halvingu, licząc od czwartego do aktualnego czasu, licząc od trzeciego, licząc od drugiego i licząc od pierwszego. Stąd ja cały czas podtrzymuję to, że jesteśmy w trakcie wybijania starej cykliczności, że jest to straszak i że dzięki temu, że wiele osób właśnie pozbywa się totalnie wszystkiego, jeśli chodzi o kryptowaluty, to dzięki temu duży kapitał ma od kogo odkupić. A jak wiecie, nieraz w tych dołkach z Wami byłem, wspólnie to przeżywaliśmy, czy była tu tutaj kłótnia dwóch aktorów, czy tutaj mieliśmy informacje a propos cła, no wiadomo, że były to straszaki, było znacznie, znacznie gorzej, a moi drodzy, i tak wychodziło na nasze. Oczywiście wróżką nie jestem, stu procent nigdy nie mam, ale tutaj Wam przedstawiam też to, co uważam, żeby, bo też wiem, że Was to po prostu interesuje. Jeśli chodzi o tą aktualną sytuację teraz, to bardzo istotne uważam, że będzie tutaj to, co się wydarzy jeszcze w przestrzeni listopada, tak? Jeżeli, e, nazwijmy to taka wróżba krótkoterminowa, jeżeli te spadki byłyby tak samo szybko jak powstały, tak samo szybko pokryte, no to idealnie to uzupełni ten pattern, ten schemat, który polega właśnie na tych straszakach, które po raz trzeci teraz właśnie widzimy. Jest on związany oczywiście z mediami, z Trumpem, z Elonem i pamiętajcie, że są to osoby, które informują o tym, co zamierzają bądź co zamierza ich kraj, a jako taki kraj nie istnieje, tylko istnieją fundusze, które inwestują i mają wpływy w tym kraju. Zobacz, co się dzieje po prawej stronie, jeden ogromny biznes, co robi Unia, jeśli chodzi o cła, a z kim i tak handluje, granice pod spodem, to wszystko jest biznesem. Jako taka, wiecie, suwerenność, te wszystkie bajki, to są rzeczy, które raczej nie istnieją, istnieją tylko w wyobrażeniach ludzi, którzy chcą, aby świat taki piękny był, a nie jest. Państwami rządzą fundusze, ludzie, którzy mówią wam o newsach, o tych wszystkich, wiecie, zagrywkach państwowych, też grają tak, jak im każą, ponieważ pod spodem jest biznes. Jeśli sobie zobaczycie, jak szeroko są rozciągnięte macki BlackRocka, Vanguard, State Street, Fidelity, w co oni inwestują, jak często jest to, no ładnie mówiąc, monopol, to też zrozumiecie, że ta wierzchnia warstwa tych informacji medialnych, tego co robi BlackRock i tak dalej, to jest najczęściej taka pasza medialna, która ma na celu po prostu odwrócenie uwagi. Stąd dzisiaj ode mnie tyle. Trzymam się nadal tego, czego się trzymałem od około piętnastu tysięcy dolarów. Razy sześć, siedem, osiem dało to efekt właśnie razy sześć, siedem, osiem w ciągu tych dwóch lat. Stąd nie zmieniam swojego podejścia. Napiszcie proszę też, jak wasze nastroje, co robicie. I też oczywiście przypominam, że to, o czym mówię, jest to moja prywatna perspektywa. Nie bierzcie, kochani, części tego, o czym mówię i nie dokładajcie do tego swoich potrzeb, swojej perspektywy, bo załóżmy zgadza się to z tym, że ty musisz zarobić, to o czym mówię, bo wtedy już no, nakładasz oczekiwania na rynek, który no, rynek nie wie, że my w ogóle istniejemy stąd. Wiadomo, podzielony kapitał, co gwarantuje bezpieczeństwo, policzony kapitał i też, moi drodzy, bardzo ważna rzecz, bo nie chce mi się czytać niektórych Durno, bo wiadomo, jak są spadki, a mówi się o wzrostach, to masa teraz osób wiesza koty, czy tam psy, czy inne zwierzęta na, na, na twórcach. W tym przypadku też część osób już się zaczyna czepiać mnie. Moi drodzy, ja na rynku nie jestem od wczoraj. Od momentu, w którym zaczynałem o tych wszystkich cyklach, manipulacjach mówić, już jest razy kilka. Jest to ogromny ruch i no <laughs> przykro mi, że większość osób do rynku przychodzi i kupuje dopiero jak są bardzo wysokie ceny. To jest trochę na odwrót jak w sklepach, tak? Te same osoby nie kupują w sklepie, gdy nie ma promocji, a kupują, gdy promocja jest, a na rynek wchodzą, gdy już media o czymś po prostu mega grubo trąbią, tak? Kupują drogo, sprzedają tanio, a gdy mówiło się o czymś, gdy było bardzo nisko, no to oczywiście każdy to wyśmiewał. Stąd, moi drodzy, jedziemy dalej i dajemy teraz cierpliwie czas rynkowi, aby pokazał nam, co zrobi w najbliższym tygodniu, dwóch tygodniach, bo myślę, że naprawdę ten listopad może tutaj nam pokazać, czy faktycznie będzie domknięcie tej klasycznej manipulacji, która właśnie tutaj nam wystąpiła. Dajemy czas rynkowi, wrócę do Was, jak tylko cokolwiek się pojawi, zmieni i też oczywiście dzisiaj godzina dwudziesta, jak co środę będzie live, żeby na niego się zapisać, wystarczy kliknąć w link pod tym filmem rygielski radek kropka p l i tam zostawić swojego maila. Dzięki kochani za dzisiaj, czekam cierpliwie też na Wasze komentarze, piszcie śmiało, jak Wasze nastroje, no i co? Dajmy rynkowi czas na ruch, niech jedzie dalej i po prostu wtedy, gdy coś się wydarzy, no to będziemy na to na bieżąco reagować. A w tym momencie myślę, że, że chyba temat jest dość, dość jasny. To co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam gorąco. Cześć.